Witam Was serdecznie. Tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Trudne realia ekonomiczne coraz częściej zmuszają kierowców do zastanowienia się, w jaki sposób można wykorzystać swój samochód do uzyskania dodatkowego dochodu. Wbrew opiniom sceptyków, ta opcja jest absolutnie realna i przy dobrze przemyślanej organizacji sprawy może przynieść właścicielowi transportu samochodowego dobry, stabilny dochód. Takim zarobkiem jest reklama na samochodzie. Korzystanie z zaleceń ekspertów, z których niektóre, nawiasem mówiąc, już przeszły do etapu udanej realizacji, pomoże wielu kierowcom zaangażować się w wykorzystanie swojego samochodu w celach reklamowych. Korzyści dla kierowcy. Ogromne możliwości samochodów, w tym możliwość zarabiania pieniędzy, jak to się mówi, on the job, choć może się to wydawać dziwne, wciąż są tylko częściowo wykorzystywane. Tymczasem jest to całkiem realne. Dlaczego, powiedzmy, nie umieścić reklamy na swoim samochodzie, zwłaszcza jeśli stale jeździ po osiedlu, czyli potencjalnie stale będzie miał sporą widownię reklamową. Wystarczy dogadać się z zainteresowanymi reklamą klientami, omówić kwestie organizacyjne, finansowe i inne i, jak to mówią, zabrać się do roboty, przykleić zlecenie na samochodzie. Owszem, mogą pojawić się pewne kwestie szczegółowe, na przykład, czy potrzebna jest zgoda odpowiednich organów ścigania, innych organów, ale można je łatwo szybko rozwiązać w trybie roboczym. Jak przebiega współpraca? Początkiem nowego biznesu powinno być oczywiście poszukiwanie tych struktur reklamowych, które muszą wykorzystywać prywatne pojazdy silnikowe do umieszczania, na zasadzie finansowej, potrzebnych im reklam. Aby do nich dotrzeć, można skorzystać z tradycyjnych metod zbierania informacji, na przykład za pośrednictwem znajomych kierowców, innych osób, które z różnych powodów już posiadają lub mogą posiadać odpowiednie dane na dany temat. Dobrą opcją jest również przeszukiwanie druku reklamowego, innych mediów, sieci społecznościowych, internetu, wpisując zapytanie docelowe na temat użyj samochodu za pieniądze. Niektórzy kierowcy również korzystają z ogłoszeń samochodowych. Jak pokazuje praktyka, największe praktyczne prawdopodobieństwo znalezienia takich firm reklamowych daje kompleksowe zastosowanie wszystkich wyżej wymienionych sposobów wyszukiwania. Możliwe, że czas nie będzie błyskawiczny, przeciągnie się na kilka tygodni i będzie wymagał cierpliwości, Ale najważniejsze, aby wszystko zakończyło się niezbędnym, korzystnym dla poszukującego pozytywnym wynikiem. Sposoby umieszczania reklamy na samochodzie. Po wykonaniu wszystkich niezbędnych procedur negocjacyjnych będzie można przystąpić do umieszczenia pożądanej przez klienta reklamy na samochodzie. Sposobów jej umieszczenia jest mnóstwo, dlatego, zdaniem ekspertów, pożądane jest zatrzymanie się na jednym lub kilku najbardziej obiecujących, aby nie zamienić samochodu w coś niezwykle kolorowego, nieprzyjemnego i odpychającego dla oka. Przeczytaj również, czy można zrobić biodiesel w domu? Reklama samochodowa to temat nie tylko odpowiedzialny, ale i poważny, wymagający specjalistycznej wiedzy i nietolerujący przednich, natrętnych opcji. Jednym z takich sprawdzonych sposobów może być skuteczna reklama na tylnej szybie samochodu, która ma atrakcyjny charakter i nie przeszkadza ani kierowcy, ani innym użytkownikom drogi. Jednocześnie takie umieszczenie reklamy na samochodzie to bardzo dobre miejsce jej lokalizacji pod względem wydajności. Może się ona szczególnie zwrócić, ponieważ zostanie zauważona nie tylko przez niemal wszystkich kierowców i pasażerów podróżujących z tyłu w innych samochodach, ale także przez większość pieszych. Oczywiście reklamę można umieścić nie tylko na tylnej szybie, ale także wzdłuż boków samochodu, ale w każdym przypadku przy umieszczaniu pożądane jest przeprowadzenie dokładnych konsultacji z doświadczonymi specjalistami od reklamy, nie pozwoli nieumyślnie dojść do negatywnego wyniku reklamy. Chroni sam samochód przed takim nieprzemyślanym umieszczeniem, w wyniku którego jego powierzchnia może zostać całkowicie uszkodzona i wymagać naprawy. Jak kształtuje się kwota płatności? Oczywistym jest, że wysokość wynagrodzenia kierowcy musi być ustalana indywidualnie dla każdego przypadku, ponieważ koszt umieszczenia reklamy na samochodzie zależy od wielu czynników, w tym regionu, marki samochodu, jego przebiegu z nośnikiem reklamowym itp. Praktyka określiła jednak zakres stawek, według których kierowca powinien otrzymać wynagrodzenie za swoją pracę. Niemniej jednak praktyka określiła zakres stawek, według których kierowca powinien otrzymać wynagrodzenie za swoją pracę. Obejmuje on na przykład, jako autonomiczną, cenę naklejki reklamowej na tylnej szybie, ścianach bocznych samochodu, za naklejkę reklamową w tych samych miejscach i inne. Wszystkie te stawki są wstępnie negocjowane z klientem reklamy i zatwierdzane za obopólną zgodą, przyjmując, co do zasady, formę umowy. Czasami można się bez niego obejść, ale eksperci zdecydowanie zalecają, aby nie zaniedbywać sporządzania takiego dokumentu, aby nie wpaść w kłopoty.
nie stać się niedoświadczoną ofiarą oszustów reklamowych. Przeczytaj także, jaka jest wartość rezydualna samochodu i jak ją poprawnie obliczyć. Wymagania dotyczące samochodu i kierowcy. Omawiając te kwestie, klient nieuchronnie zapyta o stan samochodu, poziom zawodowy jego kierowcy, czy jeździ samochodem prywatnym, wynajętym czy służbowym itp. W tym przypadku klient oczywiście da przewagę, najprawdopodobniej tym, którzy mają duże doświadczenie w prowadzeniu samochodu, doskonale znają okolice. Z reguły reklamodawca ustala normę przebiegu reklamowego, na przykład co najmniej 500 km miesięcznie, a honorem kierowcy jest ścisłe przestrzeganie tej normy, aby dotrzymać słowa, nie zawieść klienta i zarobić uzgodnioną kwotę w określonym czasie po dokonaniu odczytów prędkościomierza.